No, pospaliśmy sobie dzisiaj. Muszę wam powiedzieć, że nocleg na plantacji kauczuku jest całkiem niezłą rzeczą. Tutaj mamy, już wcześniej w Laosie wam pokazywałem, ale to jest drzewo kauczukowe. Oni po angielsku nazywają to rubber tree. I tutaj nacina się co jakiś czas kawałek kory tego drzewa. Robi się taki lej, z którego wypływa później kauczuk do takiej miseczki. I co jakiś czas po prostu bierze się tą miseczkę, przelewa do dużego naczynia i podejrzewam wysyła Chińczykom za gruby szmal. Po 6 dniach od wyjazdu z Saigonu, po 6 dniach zmagań z autostopem w południowym Wietnamie, gdzie no trochę my się obijaliśmy, trochę też kiepsko szło, 200 km dziennie średnia. Dotarliśmy do dosyć turystycznego Hoi An, mała miejscowość wpisana na listę UNESCO, podobno ładna plaża, bardzo romantyczne miejsce, no to akurat nas tak jakby nie kręci, ale podobno ładnie jest na Starym Mieście. I jutro chyba weźmiemy jakieś rowerki, pojeździmy tutaj, a dzisiaj plaża, chillaucik, może jakiś browarek, kto wie. Kierowca w ogóle, który nas przywiózł, zabrał też nas na kawę, bardzo sympatyczny ziomek, chciał nam postawić obiad, ale powiedzieliśmy spoko, spoko, mamy kasę. Po drodze Wietnamczycy również często nas zapraszali do siebie, sami widzieliście, bimber lali, zupą częstowali, więc ludzie na plus, autostop trochę na minus.
Moi drodzy, dotarliśmy nad Morze Południowochińskie. Prawdopodobnie ostatni raz moczymy nogi, bo już później będziemy tylko lądem wracać do Polski. Więc jak nie dotrzemy na zatokę Halong Bay, a czasu mamy mało, więc może nie dotrzemy, to ostatnie nasze spotkanie z wodą. Gdzieś tam jest Polska, stamtąd przypłynęliśmy i gdzieś tam jest Polska. Tam ruszamy dalej.
Don't be alarmed, she told me, the telegram said. But Mistress Brown, your son is dead.
Plaża, czysta woda, a tutaj proszę, sterta śmieci. Azja Południowo-Wschodnia w pigułce.
Vietnam, Vietnam, hey, Vietnam. Somebody please stop that war now. It was just the next day, his mother got a telegram. It was addressed from Vietnam. Now, Mistress Brown, she lives.
Jak będziecie kiedyś w Hoi An, to obowiązkowo musicie spróbować. To jest najlepszy chleb w Azji Południowo-Wschodniej, jaki jedliśmy. Zobaczycie piekarnię, do której zawsze jest kolejka i zawsze ludzie się nie mieszczą. Kosztuje dolara i naprawdę warto. Wow. Chłopaki sobie haratają w gałę. Z klapek mają bramki zrobione. No i to mi się podoba. Zamiast siedzieć na necie, haratają w gałę. Jak słusznie Maniek zauważył, zasada dotrzymana, czyli dwóch najgrubszych na budzie. Miasteczko przepiękne, no może nie tutaj, ale niestety zalew chińskich turystów dopadł nawet Wietnam. No a podobno nocą jest jeszcze piękniejsze i jeszcze bardziej romantyczne. Mariusz, na jaką kolację ty mnie dzisiaj zabierzesz? Dzień kobiet zaległy.
No, zabiorę cię na śmietniki.
Czekam i czekam, a ty... <laughs> Afrykanizm. Pięknie, tak jak lubię.
Hoi An słynie zwłaszcza z dwóch rzeczy. Przede wszystkim z plaż, z czego jedna jest wpisana na UNESCO, ale na UNESCO wpisane jest też stare miasteczko tutaj, zbudowane w XVIII wieku w stylu kolonialnym. I muszę przyznać, że przy zachodzie słońca w tych kolorkach, złotej godzinie tak zwanej, jest naprawdę super, ale no sami zobaczycie. Gra z
To tylko jeden z masy sklepów, bo z czego słynie Hoi An? Tu jest następny sklep z garniturami. Hoi An oprócz pysznego chleba i pięknej starówki słynie również z tego, że jest tutaj cała masa krawców, którzy szyją garnitury na wymiar. Byliśmy się zapytać, my będziemy sobie szyć w Hanoi, ale byliśmy się zapytać i taki garnitur na przykład u kobiety, która zajmuje się od 20 lat już garniturami, uszycie kosztuje od 40 do 75 dolarów. I tu podobno wyczytaliśmy jest drożej, bo to miasto z tego słynie, a jak się pojedzie do Hanoi, to można za 100-150 dolarów mieć uszyty na miarę garnitur, buty do tego. <clears throat> Jeszcze opcjonalnie wiem, że jest chyba za dopłatą przesyłka do Polski kurierem. Statkiem albo samolotem to już do wyboru. Zależy jak nam się śpieszy. Pytałem się kobieciny, od zmierzenia do uszycia do gotowego produktu 2 dni. A, jeszcze to miasto słynie właśnie z takich transportów. Ziomki na rowerach można sobie wziąć. Ale my mamy zdrowe, silne nogi. No, także tyle.
Weszliśmy, to w sumie nasz pierwszy nocleg będzie w Wietnamie. Weszliśmy do klasztoru, ale taki klasztor odwalony, że Kambodża, <laughs> Birma i te Laosy to się chowają. Ziomeczka zapytaliśmy głównego tutaj mnicha, czy możemy spać. Powiedział, że możemy spać jak tyle dni, ile tylko chcemy. Mamy tu swój prywatny pokój, mamy klucze do szafy, do pokoju. To jest tylko dla nas przez ten czas, co tutaj będziemy. Jedyny problem mały jest tylko taki, że jutro musimy wstać o 5:30, bo nas zaprosił na śniadanie. No ale myślę, że warto. Za takie luksusy to już nam się dawno tak chyba nie trafiło. Cieszy się Mariusz?
A, bardzo.
Jeszcze prysznic jest.
Prawdziwy prysznic.
Prawdziwy prysznic, nie polewanie wodą z wiadra. Kolega już się czai, żeby nas w nocy odwiedzić. Normalnie w Laosie czy w Kambodży to się papierochy kiepuje na ziemię, ale tutaj jest tak czysto, że nie mamy serca. Nikt dał nam małą butelkę wody, więc Mariusz tutaj zaraz przeleje sobie do dużej butelki. O, pokaż Mariusz, jak ty przelewasz ładnie. I
No to chyba taka niecodzienna umiejętność.
równo lej, równo, nie wylewaj. Dobrze, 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 dobrze. Jeszcze trochę, jeszcze musisz, jeszcze musisz.
Trenowałem w akademiku, tylko nie z wodą.
Dobra. I w ten oto sposób, pokaż ładnie do kamery. Mamy kiepałkę, mamy kiepałę.
Dobra, weź łyżkę. Ty, ale tego ognia to oddaj.
Lepkie rączki, wiesz jak jest. <laughs> Wypożyczyliśmy sobie rowerki za $1. Chcieliśmy płynąć promem na wyspę, ale odkryliśmy na Maps.me, że jest most dla rowerów. No i pośmigamy sobie, zajedziemy po wioskach tutaj na tej wyspie. Cały dzień jakoś zleci. Wieczorkiem spotykamy się z mordełkami, dziewczyny mają już 30 km do Hoi An. Zjemy jakąś pożegnalną kolację i jutro lecimy już na północ w kierunku Hanoi.
Maciek pracować może nie lubi, ale lubi patrzeć, jak praca się toczy i praca wre. Nie ukrywam, mam dokładnie tak samo.
Jak sobie tak tutaj pedałujemy po wyspie, to chciałbym wam powiedzieć co nieco o Wietnamczykach, bo ponoć są najbardziej takim narodem nacilolo na całym świecie, że ponad 90% jest bardzo za Wietnamem, że Wietnam i tylko, i tylko Wietnam. Bardzo kibicują zarówno w sporcie, jak i w innych dziedzinach swojemu krajowi. <clears throat> Ja to jak najbardziej popieram, bo to jest patriotyzm, ale no to się często no, różnie na to ludzie inni patrzą. No i tyle.
Hello, hello, hello.
Đụng đinh ra hồ Tây sông và nước chiều mai. Đụng đinh ra hồ Tây sông và nước chiều mai. Đụng đinh ra hồ Tây sông và nước chiều mai. Đụng đinh ra hồ Tây sông và nước chiều mai. Đụng đinh ra hồ. Thuyền lan nhẹ nhẹ một con thuyền gió hay hay nước mùi hương xa
Ale czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. Świątynia w kształcie łodzi rybackiej.
để bài thơ ai xin hòa một vài nhắc trông lên đất đá hoa để bài thơ ai xin hòa một vài.
No, wycieczka rowerowa nabrała nieco innego charakteru. Jako wycieczka z rowerem idziemy po takim starym moście. Skrzypi to wszystko. Stan techniczny raczej nie nadający się do użytku, ale próbujemy. Chyba już najgorszy etap za nami, ale nie chcę krakać.
Hey hey so hey hey so
Ha, no z drugiej strony jest bramka, żeby przez ten most nie przechodzić. Płaciło się tu kiedyś 15 tysięcy, czyli 2,5 dolara za sztukę. No ale my to zrobili po swojemu.
Mordeła!
O, jest i kręcenie!
No mordeło, witam, witam, witam. Gdzie druga mordeła jest?
Ona tam gdzieś jest, tak?
No, w kibelku standardowo.
A standardowo Marysia sra.
A, to daleko, daleko poszła, bo ją widziałem na GPS-ie.
Najadła się marchewek i poszła srać.
Dokładnie. Co tam? Jak tam?
A nic tam, takie tam.
Jak się wam
Jaka studnia głęboka.
wycieczku podobała? Co żeście robili?
Które wycieczku?
No, teraz na rowerach, tak?
Tak, jeździmy sobie.
Super! Super chmieluska. No ja.
Mega fajne są tam te wyspy.
Wyspy. Bierzcie rowery?
A te wyspy tu?
Tak, wszędzie.
Wszędzie.
Przywitaj się ładnie tutaj.
Cześć wszystkim!
No, no cześć, no, no cześć.
Wróciłam!
Ha, idzie druga mordeła. Ej! Cześć.
Z tymi lustrami weneckimi taki?
Nie.
Hej.
Dawaj, dawaj, szybciej, kurwa!
Berek, kurwa. Oże.
Maciek! Maciek!
Dobra, wygraliśmy. <laughs> Nie mamy, meta była tam, czy ja powiedziałem, że wygraliśmy. Kamera akcja.
Nie.
Jeszcze raz!
Pa.
Papeczki.
A to teraz my możemy. <laughs> Trzymaj się, mordeło, do zobaczenia na przybić piątaka na powitanie.
Tak, może jeszcze.
O, jakie szklane oczka.
Do zobaczenia.
Gdzie jakie są szklane?
Chmieluszka ma szklane.
Maciek,
Co?
<laughs> Szklane oczy masz.
Pomówienia.
Nie żartuję.
za rączkę i do baru.
No,
Jak się jeszcze
Za rączkę i do baru.
za rączkę i do baru, potem do
w Polsce widzimy.
Dobrze.
konfesjonału. <laughs> O, to jak ta świnia, gdzie ta świnia?
Dobra, dobra. No to trzymaj.
<laughs> No, trzymajcie się, dobra. Do zobaczenia w Polsce.
Trzymajcie się.
Do
Buziaki, papa, ładnie
A
zobaczenia, pa, pa.
pomachać.
może w Hanoi jeszcze, kto wie.
Bye.
Jeszcze może w Hanoi. Pa!
No i opuszczamy powoli naszą bazę noclegową koło przy Hoi An, w Hoi An właściwie. Pożegnaliśmy się z głównym mnichem. Mnisi tutaj byli fantastyczni, aż się chciało z nimi rozmawiać i pisać przez Google Translator. No a teraz czeka nas około... Ile tam jest, Maniura? Z 1000 do Hanoi?
1000, no.
Będzie około 1000 kilometrów, więc kolejne 4-5 dni spędzimy zapewne w drodze.
A mnisi w ogóle tak byli podjarani, cały czas mówili, zostańcie tutaj, jak długo tylko chcecie.
Ta, nie chcieli nas wypuścić.
Mało, mało brakowało, aby nas prosili, żebyśmy <laughs> jeszcze parę dni.
Dokładnie. Jak się myje samochody w Wietnamie? No bardzo prosto. Wjeżdżasz do rzeki, bierzesz turystyczną lodówkę i chlapiesz się wodą. Hello!
Hello, you go there? Can we go with you? Ah, you right there.
Ah, you go there. Okay.
Okay. Dziwnie wziął ten Sprawa wygląda tak, że zajechaliśmy trochę na zadupia. Przez prawie godzinę nie przejechało żadne auto. Mamy za to całą gromadkę kibiców. <laughs> Trochę się nie cieszą chyba z bycia kamerowanymi, ale mają piłę, wracają ze szkoły.
Pit pot pat pai suwa.
Gdzie kamerą pokazuję, to uciekają.
To weź kręć tak dookoła.
<laughs> No i tak sprawa wygląda nie aż tak kolorowo. Minęły 3 godziny, przejechało jedno auto. Kierowca był bardzo zdziwiony, że jesteśmy, ale tylko zrobił zdziwioną minę i pojechał dalej. Nie zatrzymał się może dlatego, że stało koło nas tylko około 30 dzieciaków. Dlatego właśnie przenieśliśmy się jakieś 200 metrów dalej za zakręt, żeby nas nie widziały. No ale co, chyba trzeba znaleźć jakieś miejsce do spania i próbować od jutra rano dalej. No i sprawa wygląda tak, że jest już po południu, nic się nie zatrzymało, przejechały dwa auta, jedno w ogóle się nie zatrzymało, drugie powiedziało, że to taksówka. Maciek już zrezygnował, powiedział, że jedzie z powrotem i ruszy do Hanoi główną drogą. Ja jeszcze, no nie wiem do końca, czy to jest słuszna decyzja, ale chcę jeszcze spróbować raz, przynajmniej ze 3 godzinki jeszcze tutaj postoję. Trzymajcie kciuki, może się coś zatrzyma, a jak nie, no to też będę musiał wrócić na główną drogę, no bo no na pewno się da, to jestem tego pewny, ale czy to jest warte tygodnia czekania, to nie wiem. Sprawa wcale się nie polepszyła, a raczej pogorszyła. Minęły ponad 2 godziny i nie przejechało żadne auto, więc no serce mi mówi, żebym próbował tędy jechać dalej, no bo widoki i w ogóle trochę przygoda, ale z drugiej strony główka mówi jednak: Maniek, stracisz całą wizję jadąc tędy przez te góry, więc nic, trzeba się spakować. Spakowany jestem, tylko trzeba... O. Za dużo tych kilogramów, trzeba coś wyrzucić.
Nic, trzeba się zbierać. To jest pierwszy raz w tej podróży, o ile dobrze pamiętam, kiedy nie jakiś odcinek drogi mnie pokonuje i muszę wracać tą samą trasą i obrać inną drogę, tym razem mniej okrężną. No ale cóż, takie życie.
Mam nadzieję, że teraz nie jecie, ale facet na plaży, no gej, nie gej, w stringach. Coś okropnego. A Mariusz nie może oderwać wzroku. Ale od papierosa.
A, no i Nacjololo też się może kojarzyć, że jak Wietnamczycy, no to tylko Wietnamczycy i nikt poza nimi. Ale no wiadomo, Wietnamczycy dla nich są na pierwszym miejscu i poza tym no naprawdę są bardzo sympatycznymi ludźmi. Tu sobie pięknie pracują na polu, pracowici, przyjaźni, uśmiechnięci, no i na bimber zapraszają, więc pod tym względem mega na plus.